Jestem znowu, bo niestety mi się na chwilę przerwało nagranie, ale jesteśmy znowu na stacji. Cały czas jestem, bo teraz mi się przerwało, przerwało nagranie. Z tej strony przepraszam. Jeśli nic się nie stało, to oczywiście przepraszam jeszcze raz. Oczywiście was nie zmuszam, ale chciałbym, żeby zostawiliście by lajka oraz suba, bo lecimy po pięćset subów, ale nie zmuszam. I o wdali już słychać R P jeden. Czy będzie to Intercity Bolko? Zostały trzy minuty do Bolko. Tak w ogóle, bo się zdziwiłem, bo na tablicy o pociągach, które mają jechać, pisało Intercity Bolko szesnasta dziewięć, a potem szesnasta dwanaście. To nie wiem, czy to drugi, czy wtedy odjeżdża. Jeśli wiecie, to dajcie mi znać. I mamy Intercity Bolko, Edyta! Czy to będzie jakieś R P jeden, a może coś innego? W duecie Edyta z Edytą na stacji Chorzów Batory. Czy tutaj wiedzie? Macha, macha. Ale nie wiem, czy zadita. Spróbujmy machać, może by zaditał. Oczywiście się odsuwa, żeby jakoś niegłośno. Intercity Bolko! Niestety nie pomachał maszynista, ale mamy za to piękną Edytę. E D sześćdziesiąt cztery zero zero cztery, E D sześćdziesiąt pięć zero zero pięć. Piękne pantografy i pociąg. To Intercity Bolko mamy załatwione na Wrocław Główny. Idę teraz z drugiej strony, bo ma nadjechać pociąg S jeden z Gliwic na Dąbrowę Górniczą. Jest ładna pogoda, ale jest bardzo zimno, więc polecam nie chorować, bo ja już sam jestem chory. Biegnę nagrać od przodu. Niestety nie udało mi się nagrać Edyty E D sześćdziesiąt cztery zero zero cztery i E D sześćdziesiąt cztery zero zero pięć. Bye bye, Bolko. A my czekamy na S jeden. Teraz chwila przerwy od zdyszenia od Bolko. Należą stare semafory. I myślę, że jakiś lucek zaraz pojedzie.
Za miesiąc, dwudziestego dziewiątego października, albo kiedy indziej, pojadę do Katowic tam nagrać pociągi. Tam miliony jeżdżą. Mamy niespodziankę, leci Elf S jeden kierunek. Chyba nie wiem, chyba Katowice albo Dąbrowa Górnicza. Biegnę szybko nagrać, ale niespodzianka. Przed chwilą mu, mu umówiony. Teraz odjechał co dopiero Bolko, a już drugi Elf dwa. Jedzie S jeden. Muszę przyznać, że tu co chwilę kursuje S jeden i no. Raz na to, na ten tor, raz drugi, ale jeszcze nie widziałem, że tu wjechał, a nie jakiś tutaj towarowców. No to jedzie nasz Elf, czy R P jeden, albo coś innego. Myślę, że coś będzie fajnego. O, zbliżę się, bo się boję. To jest takie głośne już. Raz S M czterdzieści dwa sześć D G mi dicnął. Więc myślę, że koleje śląskie też. Wjazd Elfa. Witam maszyniście, kierunek Częstochowa. Niestety nie pomachał ani nic. W ogóle to lat nie wiedziałem. Gliwice, Częstochowa. dwadzieścia siedem W E B zero zero pięć. Elf, koleje śląskie. Niestety mam przykrą wiadomość, ale teraz niestety nie będzie Intercity. Będzie kilka S jeden lub Sprinterów kolei śląskich. Może jeszcze jakiś Intercity przyzna się. Na razie jest cisza. W ogóle pociąg musi być bardzo dużo wyceniony. Teraz trochę informacji o pociągach. Teraz ma odjazd S jeden na Częstochowę, ale ma być też kilka S jeden. Teraz ma przyjechać Sprinter. Może jakiś Intercity się załapie albo coś. To chodźmy się przekonać. Niestety będę jeszcze zaraz kończył. Jeszcze Sprinter ma przyjechać szesnasta dwadzieścia i potem wracam się do domu. Jeśli wam się film podobał, zostawcie oczywiście lajka, a suba to nie zmuszam. Oczywiście pozdrawiam znowu kolejka Lechu Warmiński oraz Krzyśka z Pociągowo. Do nich na pewno trzeba sprawdzić. Fajne filmy. A ja zaraz nagram Sprintera. Będziemy czekać.
E, na razie jest stop, bo niestety miałem e, rzeczy do robienia inne. I jeszcze jeden pociąg i jedziemy do domu. Może w październiku uda się też nagrać coś. Myślę, że w Katowicach coś się uda, na przykład Porta Moravica lub coś innego. A na razie czekamy na Sprintera. Niestety taki film, bo mam załatwienia sprawy i muszę na chwilę tak dorobić jeden pociąg, nagrać i do domku. Dali słuchać tramwaje nawet. A teraz zrobię takie ujęcie, jak pojedzie Sprinter, to może zrobię takie ujęcie, że postawię telefon na ziemi, będę machał, a to będzie ten telefon wszystko nagrywał. Ten Czapajew E T czterdzieści jeden czy E T czterdzieści dwa, E T czterdzieści dwa zero zero cztery czy zero zero dwa bardzo mi się podoba i chciałbym, żeby on tam nie został zrobiony, czyli zepsuty. Za to tam też jamnik jest fajny, ale już bez pantografów. Niestety pociąg Sprinter niestety jest trochę opóźniony. Miał przyjechać szesnasta dwadzieścia, jest szesnasta dwadzieścia, a tu nawet ptaka nie ma. Cicho jak na cmentarzu. Zobaczcie, jaka duża szyna. Ciekawe, ile takie koleje musiały wykonać tyle roboty. Teraz na razie w Chorzowie na mieście remontują, ale też będę mógł chodzić tam i jakieś pociągi nagrać. Tam w oddali tam widzę jakieś światło, ale chyba to nie jest pociąg. Nawet nie wiem, bo tam cały czas się coś od... Niestety pociąg jest opóźniony. Nie wiem, czy jakaś awaria nadeszła, czy co. Na razie na stacji nic nie gadają o jakiejś awarii. Ale może będą mówić, że pociąg jest opóźniony, bo już jest szesnasta dwadzieścia dwa i jest opóźniony o dwie minuty. Niestety mam ważne sprawy, muszę je szybko załatwić, a więc na ten czas kończę film. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, suba, ale nie zmuszam. Pozdrawiam wszystkich, co byli na filmie, o nich mówię. Cześć i pa!